Taki plan mam na życie, z demonami walczę. Mam wizję, odnalazłem siebie, kiedy innym pomagałem. Dzięki filozofii do trzeźwości mamy wiarę. Dzisiaj czuję się wspaniale, no bo obok ludzi mam. Każdy z nas ma jakiś talent, pielęgnujmy póki czas. Życie to jest trudna gra, już nie mogę w miejscu stać. Mamo, daję już ci spokój, wiem, że będziesz ze mnie dumna.
Ja przez długi czas robiłem jakąś takąkolwiek muzykę w domu, robiłem ją, pisałem ją do zeszytu i ona mi wychodziła, ale ja miałem duży taki wstyd pokazać się przed ludźmi w ogóle jakkolwiek, żeby udowodnić, że ja coś potrafię i tak dalej, bałem się jakiejś opinii. E, a dzisiaj pierwszy raz próbowałem, dużo stresu mi towarzyszyło przed w ogóle tym, żeby e, były, jak były próby, ale dzisiaj pomyślałem sobie, dobra, wyłączam myślenie, wchodzę w to.
Nazywam się Ewa Łukasiewicz, współtworzę Teatr Szwalnia, bo te warsztaty odbywały się właśnie w tym teatrze. W trakcie takich warsztatów no to jest, to jest uprawianie teatru z amatorami, tak? Czyli z, z, z grupami amatorskimi. I ja jestem w szoku. Wielki też mam podziw dla nich, ponieważ większość z nich, jeśli nie wszyscy, może oprócz Ani, nie mieli z teatrem nic wspólnego.
Ja generalnie tańczę od dziecka. Wiadomo, że przez uzależnienie jakoś yy, no, zainteresowanie spada praktycznie wszystkim, więc miałam dużo przerwy, ale szczerze mówiąc, to dalej to czuję gdzieś tam w środku.
Historia wzięła się z nich, a koncepcja się narodziła, jak wracałam z nadmorza busem. Mówię, kurczę, mało czasu, mało czasu. Mówię, Jezu, nic nie mamy, nic nie mamy. I nagle pęk, zróbmy konstrukcję y, greckiej tragedii, a bohaterami będą oni, tak? Tragedia, ja w jednym akcie, tam jest w tytule, ja w jednym akcie.
Włożyliśmy w tą muzykę trochę jak my byliśmy w życiu, jak się czujemy i dużo było wkładu od serca w ogóle jakkolwiek. I to był taki trochę przekaz nazwany tego, żeby szukać się ludzi, być z ludźmi, nie być samotny.
Tak naprawdę występ stworzyliśmy my, tak naprawdę metodą prób i błędów. I byłam w szoku, nie? Że, że my po prostu osoby uzależnione możemy gdzieś tam mieć tyle kreatywności w sobie, żeby stworzyć takie sceny, nie? I posklejać to wszystko.
Bo w aktorstwie tak jest, że albo czerpiesz y, ze swojego życia, z siebie bardzo często, albo no, uruchamiasz wyobraźnię, albo y, bierzesz zas- zasłyszane historie, więc tak się posiłkowaliśmy. I oni naprawdę przeszli y, proces aktorski.
O uzależnieniu decyduje splot różnych czynników biologicznych, środowiskowych, psychicznych. Mówi się o konstelacji cech sprzyjających, jak w konstelacji gwiazd, w których ma być zapisane ludzkie przeznaczenie.
Ta, ta konstrukcja, czyli te pięć części greckiej tragedii, e, dało nam ramy do tego, żeby e, poszczególne e, jej części e, wkładać e, takie już drobne, e, drobne e, elementy. Ta scena, kiedy jakby kończy się dzieciństwo, jakby wyrzucają, wyrzucają symbolicznie te, te, te swoje misie i kończy się jakiś wyraźnie etap w życiu, to musieliśmy ćwiczyć z każdym po kolei dojście do tego, czym to jest. Nawet była, były takie próby i sami zaczęli sobie podpowiadać. To pomyśl o tym, pomyśl o tym.
Wyprostuj się!
Zamknij się!
Weź się za naukę!
Co się marzysz, k***a?
Nie dyskutuj!
Współpraca była cudowna. Myślę sobie, że dużo było nerwów, stresu, jakiegoś niewychodzenia, niedoskonałości oczywiście, ale, ale udaliśmy radę, myślę sobie, że wspólnymi siłami po prostu, nie?
I will not be compliant. If you push, I'm defiant, just try it. It is bound to get violent when you walk this way. I won't stop until you're down in your grave, with a couple of your friends to keep you company. At the moment's notice, I'll be swinging the blade, saying, look at this beautiful mess I made. When the enemy is at your door, you better hold that line. When you find out what they're looking for, you better roll the dice.
Szczerze mówiąc, byłam tak zestresowana jak chyba każdy tutaj, ale stwierdziłam, że po prostu, ym, że po prostu wejdę jakby w swoją rolę, co nie? E, I, i po prostu pokażę wszystko, co mam wewnątrz i, i tyle, nie?
Chowam w rękach swoją twarz. Nie wiem, jak poradzić sobie. Jedno zapytanie mam. Czy mi ktoś pomoże?
Ja wiedziałam, że oni trochę śpiewają, to już wiedziałam przed tym. Jest gitara, jest coś i tak dalej. Więc na przykład ta część, czyli Stasimony, gdzie, to, gdzie pieśni chóru, które opowiadają o emocjach głównych bohaterów, mówię, nada się idealnie.
Muszę przestać się bać, o tak moim życiem rządzi strach. Od lat chciałem żyć spokojnie, już nie mieć wspomnień, w końcu już zapomnieć. Co nieistotne, muszę przestać się bać.
Widzę swoje, oni tłamszą to oboje. Wszystko złe, wszystko marne. Ja, nieporozumienie, wielkie zdziwienie. Teraz martwe, zabiłam w sobie dziecko.
No moim zadaniem na pewno było przedstawić piosenkę, którą zrobiliśmy, utwór rapowy, e, który opierał się trochę na tym, żeby udowodnić, udowodnić, pokazać też młodym ludziom, że, że narkotyki są nie dla ludzi, a szczególnie nie dla młodych, w ogóle, w ogóle nie dla ludzi.
O, młody olej proszki, bądź reprezentantem Polski, tak jak Lewandowski. Lepiej odbij od nich, nim cię Morfeusz ugości, wtedy będziesz O G. O, ej. Poznałem brudny chodnik i też nocki w samotności. Poznałem paru gości, są po dziś nieprzytomni. Dzisiaj wyciągam wnioski, jestem cząstką społeczności i wierzę w słowa od nich, moja oda do przyszłości. Taki plan mam na życie, z demonami walczę. Mam wizję, odnalazłem siebie, kiedy innym pomagałem.
Mnie ten spektakl poruszył, a nie spodziewałam się tego. W zeszłym roku sama występowałam i wiem, z jakimi to emocjami się wiąże, ale jak się na was patrzyło, to naprawdę byłam też, wiecie, zaskoczona, że Michał, jesteś królem sceny.
Nie chcę samotności, ludzie ciągną mnie do góry. Bez tej pracy i ambicji pozostanie wciąż ponury. Taki mamy problem, Zbieramy się tu ciągle i teraz mogę spać w spokoju, odłożyłem torbę. Wyrabiam formę, zakładam mych doświadczeń pełen plecak. Powiedz, na co, bracie, czekasz, czemu prawdy się wyrzekasz? Teraz dawaj do boju i z narkomanią do spodu.
Ja kocham teatr, naprawdę, ale to było chyba najlepsze przedstawienie i najlepsza sztuka, na jakiej w ogóle kiedykolwiek byłam. Naprawdę jestem poruszona mega. Ja nie sądziłam, że ja w ogóle z takimi ludźmi pracuję. Co wy w tym Monarze robicie, ludzie?